Będzie grał ze mną nowy mag.
Siemanko.
My będziemy grali razem duo. Musimy robić misje klubowe w sumie.
No tak, bo są aktywne, tydzień minął.
Mhm. Ja gram Gale'em.
Dobra, ulepszam Eevee. I ga... 5! Jak na złość!
Czego ci brakuje? Dobra.
Dobra, czekajcie, tylko sobie odbiorę, tutaj miałem pieniądze. Nie no.
W ogóle jak chcecie do naszego klubu, no to już nie ma miejsca.
Już nie ma miejsca, patrzcie.
30 osób.
30 członków, więc...
Ale poczekajcie.
Mam! Mam! Mam!
Brawo.
Zapomniałem. I biorę sobie.
5 dni temu ktoś nie był, jeden dzień temu, 2 dni temu. No dobra.
Czekajcie, tylko sobie wezmę. O. Masz fajnie.
No dobra, to gramy. Duo.
Jak obstawia.
Gale Eevee.
Dawajcie suby, łapki w górę. <laughs>
Pamiętajcie, że ten odcinek będzie na kanale Nowy Mag, który będziecie mieli przypięty w opisie u mnie.
Mhm.
I no, OskiBoski. Dobra, ja idę tu.
Ja idę tam.
Piękna odpowiedź, ja idę tu, ja idę tam.
A to nie jest, no i jak w ogóle nie ma wody.
Nani. No, mamy 5 klubów. Coś tam jest, tu jest Nani. Tu jest Squeak. Dobra, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę.
Ej, booster, booster, booster.
Idę. Buster to jest po pierwsze.
Buster, booster.
Ty jedziemy, bijesz.
Idę.
Tu jest B. Siema, siema.
O kurde, jak dużo osób na nas idzie.
Nie trafiło. Bo my jesteśmy na środku.
Ja też.
Tu jest Squeak. Ała, przykleiło mi się.
Ja ci sam się... Nie, bo się boję, że ta bani zaraz.
Ja cofka, ja cofka, ja cofka, ja cofka. Nie cofam. Nara. Ja cofam, ja cofam, ja cofam, ja cofam, ja cofam, ja cofam, ja cofam.
Ajajaj. No, wszyscy na nas idziemy, nie? Mamy 5 power cube'ów.
Nie wiem, co ja mam tu zrobić. To są wszystkie drużyny.
To wszystkie drużyny. Ej, ale oni tylko typki nas pilnują. Dobra, idę na maskę.
Przechodzę. Dobra, jestem. Jestem na środku. Buster 8, Buster 8.
Wiem.
Bi, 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 bi. Bi zabita.
Ej, masz mnie użyła ultem na mnie. Ja się wajdę po nią. Zginąłem.
Do burzy! A na mnie! Kurde, zrespiła się Bi. Top 3 mamy, top 3!
O, nie!
Nie zrobimy nic. Ja nie zrobię. Muszę ugrać to. Nie mam, ja nie da rady. Czemu wszyscy na nas akurat?
No właśnie.
Nie wiem, gramy ponownie.
Tak?
Gramy ponownie.
Dlaczego na tak powiedziałeś?
Wicked.
Tam.
Nie, ja zmieniam postać. Panowie.
Ja to mam
Zobaczcie, jaką postać będę grał, widzowie. Będę grał tą postacią.
ciekawe. O bi, a nie mam żadnego skina, tylko oprócz tej rozbójka Shelly.
Rozbójniczkę
Rozbójniczka, no. Ale patrz, jaki fajny skin do
Policjant RT.
Nie wiem.
Siema, Szelka.
A spieprzam.
No chodź, chodź tu, chodź.
Spieprzam.
Trafiłem.
Spieprzam.
Nie trafiłem. Możesz podejść. No ci nic nie zrobi.
Tak, Kombo?
Dobra, tu chodź. No. Zobacz, jakie bociki.
No, ale bo a on zginął, to ja zginąłem.
Dobra, ona ma mało HP, ona nie ma HP w ogóle.
Jak obstawiajcie, wygram czy nie?
Kurde.
Wygramy czy nie, to znaczy.
Dobra, ja tu kampię.
Masę, kład. O kurde, sam.
Tu jest sam na pięciu. Dobra. Ja muszę naładować do tego. Oła, trafił mnie! Nie, nie przyciągaj, nie przyciągaj, uważaj, bo może przyciągnąć. Słyszałeś?
I same te.
No, daj na Mike na 8.
Tak.
Tam jest, na środku. DRT chyba.
Tak. Ja mam RT.
Tu daj na Mike.
Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj na Mike'a. Daj na Mike'a masz. Dobra.
Ole rozrywa było. Nie zabił sam.
Dobra, nie trafił.
Brawo.
Nie trafiłem.
Dobra, idę.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie.
Dobra, tego kieła na łatwo można porobić.
Bye. No ma łatwo.
Sama będzie ciężko. Jeśli nie zmarnowałem. Masz go.
Nie wiem. Dawaj! Gluki puki.
Ej, dawaj, zamykam go. Zamykam go, zamykam!
Zagotują się. Jest!
Zabiłem go.
Za wygraną dajecie suba.
Tak.
Oskiemu Boskiemu i nowemu magowi.
Nowy mak. Piękne odmienianie.
Obstawiajcie. Przegramy like, wygramy sub. O.
O Boziu, to jest najgorszy res. Pamiętajcie, to jest najgorszy res, bo tu może ktoś wam wyjść zaraz. Idę zobaczyć, co jest u góry.
Znów sam! No patrz, znów i LT jeszcze.
Siema.
Ała!
Nie trafił. Aj, ja tu ginę, ja tu ginę, ja tu ginę.
Zginąłem.
Ja tu ginę. Nie mam co zrobić.
I się tam. To będę się z nim bawił.
A teraz się jeszcze.
Nie, nie, nie przetrwam.
No ja nie. No i kasa
Gówno, gówno, gówno.
No i kasa wyszła.
No rip. Nie mieliśmy co zrobić. Mogliśmy się nie pchać.
Mogliśmy się nie pchać.
Boty! Mamy boty.
Buty. Nie, nie wygramy.
Chodź mi pomóż z tymi skrzynkami, będę 5 lat je rozwalał.
Ej, bo mam laga. Idę.
Bi!
Idę na nią. Ej, ale mam laga, albo tak.
Siema, gaz. O, o.
Ej, mam tego laga mam. Tak zacięło mi.
Mhm.
Ty, ale dup!
Mhm.
Dobra, idziemy.
Gdzie oni są? Tu, dobra.
No i kaczę. Pom, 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 pom.
Dobra, easy. Dobra, łatwo. Ja wychodzę.
Chodźmy za to też.
Rzadki.
Rzeka, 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 rzeka. No jak na...
Rzadki drop. No ja też rzadkiego, no i co?
Zapomniałam przypomnieć, że jak tutaj się skończą gwiazdki, jeszcze dwie, to na drugim koncie coś będziemy otwierać.
Pa, Fifi nie jest już członkiem klubu, ktoś odszedł z klubu. Macie jedno miejsce, proszę państwa.
Macie jedno miejsce, musicie szybko dołączać.
Tak. O, mam coś w karnecie. Jej. 640 monet, ale to opłacalne.
Gdzie to było? Tutaj jesteś?
No. Nie, dalej jestem już. Na 51 byłem. Dobra, ja teraz gram może tą postacią.
Czekajcie, zobaczę, ile tutaj zostało. Jedna godzina, nie zdobędę tego. A ja to mnie akurat... Dobra, no.
Gramy.
Ale to ostatnia runda tą postacią. A wezmę sobie Gale'a.
Mhm.
Boty? Kruk, Sandy.
Boty Kruk Sandy, bardzo dobre boty, super. Dobra, to od razu trzeba rozwalić, bo tu zaraz przyjdą.
Najlepszy bot na świecie.
Idź na dół pilnować, bo tu zaraz przyjdą.
Kruk idzie.
No, tu Lola jest.
Idę na Ola.
Trafiłem. Trafiłem.
I ona w mojego glutka strzelała, ja sobie uciekłem.
Mhm.
I ja ją zabiłem. I twoją mamę.
Tak, to jest. No, ja tam szynkę wezmę. Na pewno ktoś będzie po lewej. Tam są, dobra.
Ja też muszę mieć strzelać na tym koncie. Bramka uciekł, prawie wszystkich zabiłem.
Dobra, easy. I tu coś będzie. No mówiłem ci, tu są. Tu jest Sandy.
Dobra, idę. Ej, uważaj.
4800. Od razu na hita. Dobra, easy. Gramy ponownie. Zaraz będę miał pierwszy poziom mistrzowski w ogóle na tym.
Na czym?
Na RT.
Pierwszy poziom.
Mistrzowski, no.
A, dobra. A ja na Franku mam już drugi. A Franka muszę przeklikać.
A ja na Shelly mam prawie Silver 1.
Aha.
Na Shelce.
O kurde, Cordelius.
Dobra, szybko rozwalam tą szynkę, szybko, szybko, szybko. I uwaga. Czy ktoś na bank będzie szedł? Mówię ci.
Tam jest Cordelius.
Cordeliusa będzie ciężko zabić. On to naładuj.
No bo on ma jeszcze tego epickiego ulta.
On ma... No! Jest, easy, dobra.
Ty, ale łatwo.
No dawaj po tą skrzynkę już.
O kurde, tam Leon jest.
No będzie ciężko. Dobra.
Ej, to sam. Mamy tak przerąbane.
Napiszcie na zdrowie w komentarzach. O! O! Ja ginę. Ja ginę. Ja muszę sobie naładować ulta. Kurde. Wszystkich się boję. Napiszcie na zdrowie w komentarzach, proszę.
Nie, ja zmieniam postać. Jest za słaba.
Dobra. Napiszcie w komentarzach na zdrowie, dobra?
A nie! 8!
Jeszcze próbował nowy tydzień. To tu jeszcze.
Nawet fajnie jest.
Ty!
Co?
Zawsze było 96 pokonać, teraz 24 jest potrzebne.
Pokaż.
Wertek już zrobił jedną misję.
Ej, tutaj, tutaj.
Ej, zobacz! Ile ktoś może robić misji. O pierdziele.
Ej, patrz. Tutaj, ja tą misję na 96 wykonałem.
166. Tak. No, ja też.
Czekaj,
Dobra, ja gram... Dobra, to bo to. Dobra, lecimy.
Twoja mami!
Lecimy dół.
O, Cordelius znów. Ta zbieram na maksa.
A widzowie, pamiętajcie, że zrobimy tak, że nowy mag będzie... Ja dzisiaj będę miała dwa odcinki, a nowy mag będzie też miał dwa odcinki, bo na początku na pierwszym koncie zrobię gwiazdki, a potem później około 20 będzie kolejny odcinek z kolejnego konta gwiazdki.
Tak. Tak. Dobrze powiedziałeś. Widziałeś, co ja zrobiłem? Ja się tym gadżetem zrobiłem.
A ja je przeżyłem, to była dobra akcja. Zostawcie za to łapkę w górę i subika dzwonem.
Ty, ale ja nie wiedziałam, że taką... Ja mam takiego skilla tym gadżetem.
Żeby każdy film was nie ominął. Żeby żaden film, przepraszam, was nie ominął.
Ty, ale widziałeś, co ja zrobiłem?
Ej! Widziałem to akurat.
Co?
Dobra, zostajemy, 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 zostajemy.
Nie widziałeś?
Widziałem.
No. O, tu był taki przekozak, nie?
No chodź, Grace.
O kurde, zabiłem.
Siema. Elo, elo. Jaki debil. Ale debil to był, tyle. O cię pianie.
Nie,
Ja tam widzę ulta. Chodź tu, Janet, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Janetka. Aj, zepsułem. Będzie latała. Ja tu siedzę.
Ja też.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Kręcimy się w kółko.
Kręcimy się. A wiesz, jak ja kiedyś porobiłem Bula i Colette?
Jak? Jak?
Nie, ja kiedyś
Cordelius. Dobra, oni tam ucieka, cicho. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Janet. Chodź tu.
porobiłem kiedyś Colette i Edgara. Wiesz, jak byłem Bullet, kręciłem się w kółko i potem od razu trzy strzały i po nich był.
Fuck. Zabijam. Dobrze. Zabijesz go.
A wiesz, dlaczego ja to zrobiłem? Bo to się przemieszcza przez linię.
Ja ginę, ja ginę, ja ginę.
I przemieszcza przez linię to. Nie, nie żyjesz.
No chodź teraz, cwaniaku. Teraz taki cwany jest?
Oh, come on, let me show you how it's
No i...
No, będzie ciężko mi. Ja muszę się uleczyć.
No nie.
Ja ginę.
Leave my children!
Nie miałem życia. No to rip. Ale dobra, wychodzimy, bo mamy gwiazdkę.
No tak.
Uwaga. Dawaj.
Rzadka.
Rzadki. Rzadki, rzadki.
Rzadki.
No.
Dlaczego mamy ty? Na odcinku mamy nie farta, a po odcinku...
A normalnie mamy... No.
Normalnie ja trafiłem trzy legendarne gwiazdki.
No właśnie.
5 mitycznych.
Dobra, mamy już 60, moi drodzy. <laughs> Jeden harka. Dobra. Ja w ogóle chyba jutro będzie odcinek, że wbijam 20 kafla, a więc zapraszam na mój odcinek jutro. Ja gram tą postacią.
Jutro będę... Ja mam challenge. Nie, jutro będę grał. Ty, jak się nazywa?
Nie wiem.
Frankę do 25 rangi.
A w ogóle zapraszam na mój kanał, bo jest nowa seria jak grać daną postacią i szybko ją wbić na 25 rangę. Dzisiaj wleciał film Shelly.
Tak, to jest prawda.
Dzisiaj wleciał film Shelly. Oglądałeś nowy mag?
Nie.
Polecam.
Dobra.
Tylko musicie poczekać na dwie mapy, Wyspiańska Inwazja i Wzburzona Pieczara, które są pod.
O kurde, jaki ten skin fajny był.
Ja gram Bonnie, na której mam star powery i gadżety wszystkie.
Wiem. O kurde.
No chodź, Buster, chcesz taki być? Cwany? No debil. Dobra. Ja tam skaczę.
No dalej.
No elo. Ała, zginąłem razem z Bo. Znaczy z Busterą. A Bo mnie zabił.
No.
No idź po tą szynkę, idź po tą szynkę.
Olek Bolek.
I dobra. Cofaj się. Zostaw tego w spokoju, oni tam zabiją. Ten Cordelius, no. Tam są trzy drużyny.
O kurde, ale tam jest.
Nie przeładowałem.
Dobra, typa. O kurde, patrz ile te.
Dobra, on jak ucieknie. On idzie? Gdzie on idzie? Dobra, zabity.
To jest ból.
Brawo, brawo, brawo. Ten ból ile ma?
O kurwa, 10.
10! Dobra, to są 0, nie?
No!
Nie!
Oła!
O!
Cofka, cofka. Dobra, tam się biją.
Ja cofam.
O! Ani! 4 kafla! Dzięki! No chodź teraz, taka cwana jesteś. Nie, dobra. A wiesz, ile mi dała na blisko?
No.
6000.
Oho.
Nie ma szans. Chociaż drugie miejsce ugrać. Jest!
To się tylko chowa.
Let's go, drugie miejsce mamy.
Ja mam trzecie mam.
Ja mam chyba ulta. Nie pamiętam.
Ty patrz, wygramy to chyba.
Dobra, zabijemy Nani. Będzie miała 0. Jak zabijemy bo, to może być dobrze. Weź ochrona. I spieprzaj. Dawaj. Zaraz jestem. Mamy to. Jak on się nie uleczy, to mamy, nie?
No, ulecz się.
Będzie ciężko teraz go zabić. Chodź tu, Nani. Nie, mamy przerąbane.
Oj, ty, ale a widziałeś, jak prawie porobiłem?
Przegramy to. No, przegramy to. Dupa.
Ale go porobiłem prawie.
Było blisko. No, było blisko, było blisko.
A miał 21.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Idziemy ponownie.
Ej, w ogóle fartę miałam, że bliskiej gwiazdki
Mhm.
Ja był gdzieś był.
O Jezus.
O Jezu. No i ty, dlaczego cały czas mamy sama w tej rundzie?
Nie wiem. Nie widzę, ja bardzo was przepraszam, ale u mnie nie wleci niestety chyba drugi odcinek.
U mnie na pewno wiesz.
A na pewno u nowego maga wleci drugi odcinek, bo będzie musiał nagrać. A ja w sumie nie nagram drugiego odcinka, bo... No.
Bo ja mam dwa
Ja mam też dwa konta, ale... Trzy w sumie, ale... Wiecie.
Słuchajcie.
Ja się uleczę. Albo dobra, już nie dzięki. No chodźcie teraz, panowie. Bomba na tego.
Jakby tam był Edgar, żebyś miał tak przerąbaną. Wygrywamy to. A dajcie mi proszę widzowie suba, mam tylko dwa.
Dwa masz, no. O, ale fajny skin.
A wiesz skąd dwa?
O kurde.
A wiesz skąd dwa mam?
No teraz się chodź.
Bo ciebie zaobserwowałem na telewizorze. No i to tam.
Zostania. No, nie to.
No, pilnują cię.
Dobra, tam jest El Primo, tam jest Hank, dobra.
A ja pilnuję El Primo.
Dobra, Hank dostał.
O, ma 7.
Hank ginie. Hank ginie. 2900 dostał.
Dobra, dawaj na El Primo.
14 kiobów. Easy winek to jest, easy drugi.
To ja mam 3.
Bo on nie wyjdzie, on nie wyjdzie.
Ja mam 3.
Chodź, Timo.
Chodź.
No teraz jesteś taki sam, to chodź.
Ty możesz?
Jak mi załaduje.
Tam.
<laughs>
O kurde,
Nie, to przegramy, to przegramy.
on no słaby ten kieł.
Bo jakby ten kieł się nie zrespił, no to ten.
Żeby wygrana była.
Mhm. Poczekaj, 6 wygranych, jeszcze dwie. Jeszcze dwa winy potrzebne.
I koniec odcinka.
Już 20 minut, moi drodzy, macie odcinka. Będziecie mieli dzisiaj oglądanie. Będziecie mieli oglądanie dzisiaj.
Będzie oglądanie czasu.
Na obiad będziecie mieli dobry odcinek. Bo trzeba będzie zmontować.
Na obiad. To trzeba najpierw zmontować to.
O, jaki fajny skinek!
Gdzie?
Tutaj chodź do mnie, zobacz.
Bo tak mówią.
Zobacz, jaki jednorożec Bonnie, zobacz. Jaki fajny! Ej, fajny! Zarąbisty ten ma skinek. Siema, Kordi. Siema, siema. Siema, siema. Ale się kurde kucham. Co ja powiedziałem?
Ale się kurde kucham.
<laughs> Nie, ja to zrobię, ja to wytnę. <laughs> Nie, żartuję. To jest dobre. Nie, no, nie mogę!
Ja spieprzam. Już tam daj mi Mike jest.
Ocie panie! Ocie panie! Ocie panie! Ocie panie! Chryste! Jak ty to przeżyjesz? Co? Napiszcie w komentarzach, kto by to ubrał.
Ja na pewno nie.
Może najlepszy gracz świata by ubrał. Jak cztery drużyny się na niego ten, no. Bo ty!
Nie. Leon jeszcze bot, no fajne. O kurde. Pam, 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 pam. Zginąłem tam. Jak się nazywa OskiBoski?
Jestem skupiony, moi drodzy. O, Leon, siema.
Tak to się nazywa. Tutaj.
Siema.
Gdzie to zabić?
No.
Samba, no fajne.
Helikopter nad nami leci, moi drodzy.
Helikopter, helikopter, helikopter.
Moi drodzy, helikopter nad nami leci. Jeszcze jeden winek. I będziemy to mieli. I to będzie u mnie koniec odcinka. No i wrzucimy go tak około godziny 12. Gdzieś będzie odcinek na każdym kanale.
No tak.
A jeszcze o 18 będzie... Nie, później, około 20 będzie odcinek jeszcze u nowego maga. Z innego konta. O gwiazdki.
Tak.
A u mnie już wystarczy. Już długi odcinek macie.
U mnie teraz jest odcinek z konta Nowicjusz, a potem będzie z Maga.
I dlatego się wzięła nazwa kanału Nowy Mag. Proste.
Nowicjusz i Mag. Główka pracuje.
This could get dangerous.
Co tam jest? Bomba! Dobra, zabita. O, kurde, Felek!
O kur...
Ja pierniczę.
No ale nie było nic, nie było szans.
Nie ma szans, jak ci tak wejdzie ktoś.
Mogę zmienić postać?
Tak.
Ja lubię takie sposoby.
Coś nowego.
No jedna, no.
Zadyma! O! Gramy zadymę?
No dawaj, zadyma.
Edytor map? Dawaj, kandydacie dnia. Na zadymę ja ci proponuję weź ta... Kogo masz? Pokaż. Ty weź...
Nie mam w ogóle, nie mam tary.
Poczekaj, ty weź na tą, na zadymę Franka, a ja wezmę starą. A wiesz, że ten skin, co teraz mam, nie? Kiedyś się nazywał Stara, taka ciekawostka, Stara. A teraz się nazywa Gwiezdna Tara. Kiedyś Stara. Ciekawa.
Stara.
Tak, ciekawostka od Oskara.
<laughs> Stara, czyli ciekawostka o Oskara.
Ej, fajny rymek, nie? Dobra.
Dobra, ja tu mam ciągle.
Siema. Uwaga. Nie wiem, co on zrobił.
No to ciągle, żeby kogoś zabić. O kur...
No i no to ciężko, bo Stu jest. Wyjazd, kurde, nie zdążyłem. Brawo. Musi zabić tego, bo to jest proste. Nie trafi. Dobrze, ale rozwaliłeś im bramkę.
Mam 300 HP.
Rozwal bramkę! Rozwal bramkę! Fuck. O, brawo.
Zabiłem!
Nie!
Nie!
Tak blisko, ale tak daleko, bardzo ładnie. Ale Kieł dobrze zrobił.
No okej, też.
Szkoda. Dobra, on nic nie zrobi nam. Ulcik! Chodź, chodź. Aj, nie zrobię. Zwaliłem. Dobra, dzięki za piłkę. Ej! Wybiję mu. Dobra, ten kieł ma! Ten kieł ma! Ten kieł ma! Kieł trafił to? Nie, nie trafił. Szkoda.
No nie za dobry skład.
Ale oni dobry skład mają.
Ja to nie.
Jeszcze tą piłkę wybić im.
To nie.
No! Co za chamy!
To ja
Ja to sam.
Nie.
Trafią nam, pewnie trafią. Nie trafił! Nie! Podałem mu, dobra, nie trafił!
Ja mam. Mam już tak przerąbane. Mam jeszcze ulta na ludziakę.
Podaj mi! Rozwal bramkę, idź rozwalić bramkę. Podaj mi! Dobra, idź rozwalić bramkę. Całą, żeby może było trafić jak chcesz. Dzięki.
Dwóch zabiłem!
Nie, ja wyjdę kiedyś.
Bardzo za dobrym.
No właśnie.
Nie!
Kieł, dobra, kieł ma to.
Wejdę.
To jest zacięta walka, moi drodzy.
Idę rozwalić bramę.
Za to musicie łapkę zostawić. Za taką walkę nie trafisz!
Nie ma. Nie ma.
Trzymaj!
Nie ma.
Mam to!
Dawaj, dawaj. Dawaj.
Nie! Podaj! Jest!
Ej, bo ja zabiłem jeszcze, bo by Stu
Jo! 10, 9, 8, mamy to, mamy to.
obronił, a ja go zabiłem.
Mamy to, mamy to. Winek, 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 winek.
To ja Stu by obronił, to ja go zabiłem.
Yes! Let's go! Dobrze, nowy mag, dobrze, nowy mag.
Ja Stu zabiłem, dlatego.
Tak, tak. O, tu jest akcja. Zobacz, proszę zobaczyć tą akcję. Tego baza. 10. Dobra, dawaj.
Rzadka, rzadka, bardzo rzadka, bardzo rzadka, bardzo rzadka.
Bardzo rzadki? Bardzo rzadki też. Moi drodzy.
I na koniec
No i na koniec mi wypada
mi
549 podbieraczy żetonów. O, ktoś jest w nowym klubie. Ktoś jest w klubie? Szymoks jakiś. Gdzie on jest w klubie?
ja już go ulepszam.
Gdzie on jest?
Tu mam
O, ja też mam.
awansi.
Dobra. To co, widzowie? Siemka!
Siemka.
Dobra.